Witam wszystkich. Chciałem tylko poinformować, że filmy na tym kanale będą się pojawiały co drugi dzień. Skoro wczoraj nie wleciał film, to dzisiaj leci tylko ten, na następny dzień wleci film. Proste. No i co? Zrobiłem w ogóle przemalowania, jak widzicie. Łóżko jest teraz po prawej stronie, ode mnie po prawej. Tam jest taka lampka, tam z tamtej, bo mi się miesza mi się. Tu jest lampka. Tu jest taki mały kącik, żeby to ładnie wyglądało. To jeszcze jakoś oświetla, ale to na dniach, żeby miał jakąś lampkę, żeby to świecić. Bo tamta lampka tak lekko jest spalona, zaraz wam pokażę. Jest podłączona do prądu. Ale jest niestety no spalona, więc niestety nie poświeci nam, ale na dniach załatwię jakąś inną lampkę, żeby po prostu sobie coś świeciło tam z tyłu. Żeby ładnie wyglądał kadr. No. Także tak chciałem was poinformować, że film będą się pojawiał co drugi dzień. Łapkujcie, subskrybujcie ten kanał, aby zobaczyć więcej nagrań, filmów. Siema.